Dzisiaj unboxing nowego, no nie do końca nowego, ale na nowo wprowadzonego na rynek produktu Audio System M F I T dwieście Uni Evo. Jest to wersja instalatorska głośników M dwieście Evo dwa, czyli zestawu dwustu milimetrowego zestawu klasy, klasy podstawowej. Tylko tym razem tweetery są nie w formie takiego, takiej większej obudowy, tylko w formie małego modułu głośnika wysokotonowego z dołożoną, z dołożonym takim uniwersalnym uchwytem. W środku mamy midbasy dwieście milimetrów z bardzo mocnym magnesem H E M o dużej gęstości i z górnym zawieszeniem z spienionej gumy butylowej. Natomiast bardzo ważne jest to, że ten głośnik ma niezwykle wysoką efektywność. To jest dziewięćdziesiąt pięć decybeli charakterystycznego ciśnienia akustycznego. Wartość niezwykle wysoka, więc te głośniki nawet pod fabrycznym słabym radiem grają dużo intensywniej, mocniej niż fabryczne, a w tych samochodach, gdzie, gdzie można to zamontować z wygłuszeniem drzwi, możemy też spodziewać się dużo większej ilości basu. Do tego w komplecie są tweetery H S dwadzieścia cztery E M Evo, czyli ten właśnie model z dwudziestopięciomilimetrową kopułką jedwabną i bez obudowy. Obudowę, obudowę stanowi ta uniwersalna ramka montażowa, którą można wykorzystać albo nie, zależnie od tego, czy miejsce na tweeter to wym-, tego wymaga, czy nie. Można wykorzystać sam pierścień, sam ring po obłamaniu tych bocznych uchwytów, które są perforowane, albo wykorzystać to jako uchwyt, jako taką gondolę do podwieszenia głośnika wysokotonowego w większym gnieździe, tak jak to jest na przykład w Audi A sześć C siedem, gdzie, czy w Volkswagenie T pięć, gdzie to gniazdo tweetera na podszybie, na desce rozdzielczej jest duże. Wtedy wykorzystujemy te łapki, żeby to umocować. Głośnik wysokotonowy trzeba oczywiście wkleić w to gniazdo. Możemy je wkleić od spodu lub od góry, zależnie od tego, jak nam jest to potrzebne. I do tego dwie zwrotnice F W K Evo, F W K T W, przepraszam, Evo są w tym wyższym modelu. F W K T W, czyli dwa konstory M K P plus trzy zworki, które umożliwiają regulację poziomu natężenia dźwięku z głośników wysokotonowych oraz szerokości pasma, ponieważ tam jest regulacja, jest to regulacja również częstotliwości podziału.
Co jest ważne, te głośniki, te głośniki pozwalają na bardzo duże zwiększenie dynamiki systemu audio bez montowania wzmacniacza. Oczywiście można, można zamontować pod te głośniki wzmacniacz, bez problemu wytrzymają moc rzędu sześćdziesięciu do osiemdziesięciu watów, ale nie muszą. Nawet przy mocy rzędu piętnastu watów te głośniki <laughs> grają niezwykle efektywnie, bardzo, bardzo dobrze, więc można spokojnie ich używać w takich systemach podstawowych, żeby sobie zupgrade'ować, dopalić znacząco dźwięk, a głośniki dwudziestki wytwarzają jednak ogromną ilość ciśnienia akustycznego, dużo większą niż głośniki szesnaście i pół centymetra, więc jeśli tylko mamy szansę zamontowania głośników dwudziestek w drzwiach, to warto to zrobić.